Drodzy moi, usłyszymy dziś w liturgii słowa, kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, zgromadzili się wszyscy na tym samym miejscu. Każdą konferencję, którą, to jest czwarta, w czasie Pięćdziesiątnicy prowadzonej przez naszą wspólnotę, zaczynam właśnie tym słowem. Będziecie mogli w tym tygodniu znaleźć na naszym kanale na YouTubie, na Facebooku wszystkie konferencje, które stanowią całość. I wtedy dobrze jest to tak mieć wszystko, bo przeżywamy czas Odbuduj mój Kościół, mój dom, Kościół i inne rzeczy, to za chwilę. Natomiast zaczynam każdą konferencję tym fragmentem, tym pierwszym wersetem Dziejów Apostolskich, ponieważ on jest bardzo ważny. W polskim wydaniu Biblii mamy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu, tak jak my tutaj, w Świętochłowicach, na tym samym miejscu. Ale dosłownie, gdybyśmy próbowali tak jakby słowo w słowo z języka greckiego przetłumaczyć, to ten tekst brzmiałby ciut inaczej. Wszyscy byli na to samo. Śmiesznie brzmi, nie? Ale to pozwala nam popatrzeć troszkę głębiej. Nie tylko jesteśmy na tym samym miejscu, tak, w przestrzeni i czasie, nie? Że siedzimy, ale apostołowie byli na to samo, to znaczy oni się zgromadzili w tym samym celu. Czy nie jest tak, że może być, że jesteśmy z kimś w jednym miejscu, a jesteśmy na różne cele? Czy nie jest taki to problem na przykład rodzin często, małżeństw, że są razem, nawet mieszkają razem, ale nie są na to samo? Można być i w kościele, i w parafii, i we wspólnocie nawet, nie być na to samo. Ale kiedy gromadzimy się na to samo, to nawet kiedy nie da się być razem fizycznie w przestrzeni, można być tak naprawdę razem. Odbuduj mój dom. Bazą tegorocznych rozważań jest Księga Aggeusza, którą należy czytać w powiązaniu z Księgą Ezdrasza i Nehemiasza. To jest moment w historii Izraela, kiedy Żydzi wracają po niewoli babilońskiej, czy raczej trzeba powiedzieć po przesiedleniu po prostu, bo to nie były prześladowania w znaczeniu takim jak w Egipcie, ale lud był deportowany do Babilonii i później oni wracali.
Muszą się ogarnąć, mieszkać gdzieś, jakoś tą ziemię na nowo zagospodarować, ale nikt nie za bardzo się śpieszy, żeby zajmować się świątynią. I Pan Bóg mówi, mam do was pretensje o to, bo lud mówi, jeszcze nie czas, aby odbudowywać dom pański. To kiedy będzie ten czas? Jak już będą najlepsze łazienki w domach, najlepsze jakieś ogródki zrobione, wtedy będzie czas? Bóg mówi, nie odbudowujecie świątyni. I dlatego bardzo konkretnie mówi, siejecie wiele, a plon macie lichy. A później w drugim rozdziale Księgi Aggeusza Bóg mówi, ja nawet dopuściłem, że zniszczyło się wiele rzeczy z tego, co było waszym dziedzictwem, co zbieraliście. I nie macie tego, bo nie chcieliście się nawracać. Kiedy odbudowujemy cokolwiek, są oczywiście różne trudności. Tak, ubrudzimy się, walniemy się młotkiem, gdzieś się zranimy. Kiedy budujemy, kiedy odbudowujemy, kiedy coś chcemy zrobić, zawsze jest takie ryzyko. Jak zaczynasz jakąś inwestycję, remont kościoła. Z góry wiadomo, że tyle, ile wyznaczą, że to będzie kosztować, to jeszcze razy dwa. Nie jest tak? A bo to jeszcze to wyjdzie, a tamto wyjdzie, a tamto wyjdzie. Kto budował, kto remontował, cokolwiek, wie jak to jest. Ale Bóg daje nam perspektywę i to jest drugi rozdział Księgi Aggeusza, są dwa tylko, że przyszła chwała tego domu będzie większa niż poprzednia. To znaczy, jeśli zaczniecie odbudowywać, to to, co będziecie doświadczać, będzie większe niż to, co znacie. To znaczy, bracie i siostro, tu zebrani i wszyscy, którzy oglądacie nas teraz, tu popatrzę do kamery, żeby się poczuli, że też mówię do nich. Jeżeli pójdziesz w odbudowę swojego życia, rodziny, parafii, kościoła, wspólnoty, jeżeli zaczniesz może jeszcze raz i będziesz się trzymać Pana, chwała będzie większa niż poprzednio. Wierzycie w to? Alleluja. Ale są ograniczenia. Ponieważ czy utrudnienia, kiedy koncentrujemy się na sobie, kiedy jesteśmy wygodni, także takie wygodnictwo duchowe, kiedy mamy nieczytelne życie, przede wszystkim nieszczerość, albo kiedy jesteśmy ludźmi rutyny, To wtedy nie widać efektu. Ale Bóg daje nam obietnicę. I za chwilę odczytamy słowo Księgi Aggeusza, rozdział 2, wersety od 20 do 23.
Po raz drugi Pan skierował te słowa do Aggeusza dnia 24 tego miesiąca. Powiedz to namiestnikowi Judy Zorobabelowi. Ja poruszę niebiosa i ziemię, przywrócę trony królestw i pokruszę potęgę władczych narodów. Przywrócę rydwan i jego woźnicę. Padną konie i ich jeźdźcy. Każdy polegnie od miecza swego brata. W tym dniu, wyrocznia Pana zastępów, wezmę ciebie, sługo mój, Zorobabelu, synu Szelatiela, wyrocznia Pana, i uczynię z ciebie jakby sygnet, bo sobie upodobałem w tobie, wyrocznia Pana zastępów.
W tym krótkim fragmencie Bóg mówi, że chce cię wyzwolić. Izraela chce wyzwolić od wrogów. Wywrócę trony królestw i skruszę potęgę władczych narodów. Bóg chce przez Ducha Świętego w naszym życiu dokonać tego, co ogłasza Aggeusz, a mianowicie strącić pychę. Pychę z ludzi, pychę w kościele, pychę może w małżeństwie. Ile ludzi żyje właśnie w taki sposób, że musi być moje. Pycha niszczy najlepszy związek, najlepsze relacje, najlepsze społeczności. A tam, gdzie pycha, to jest i poniżenie drugiego. Bóg obiecuje więc, że jeśli będziemy odbudowywać Jego dom, czyli będziemy przywracali Panu Bogu należne miejsce, to wrogowie będą pokonani. Bóg daje też piękną perspektywę nowego życia. To jest właśnie to, że upodobałem w Tobie, upodobałem sobie w Tobie, Bóg mówi dzisiaj, przypomina nam w tą Pięćdziesiątnicę, że On nas kocha. Piękne jest to słowo, uczynię z Ciebie jakby sygnet, bo sobie upodobałem w Tobie. Sygnet, zwłaszcza w tamtych czasach starożytności, był symbolem godności i używano go bardzo często do pieczętowania listów, zwojów. W związku z tym, jeśli Bóg mówi dzisiaj, daje nam taką obietnicę w to święto Pięćdziesiątnicy, uczynię z ciebie jakby sygnet, to znaczy uczynię tak bliskim Że będziesz potwierdzeniem tego, co ja mówię, będziesz potwierdzeniem tego, co ja piszę, będziesz potwierdzeniem w świecie mojej obecności. Czy nie jest to piękne? Że Pan Bóg tobie tak ufa? Podnieście prawe ręce do góry, wysoko. Wszyscy bezgrzeszni, idealni, cudowni i w ogóle cacy. Jednak obniżyliśmy nasze ręce, tak? No właśnie, nie jesteśmy idealni. Nie możemy podnieść tej prawej ręki na taki komunikat. Ale Bóg mimo wszystko mówi, ale chcę ciebie uczynić jakby sygnetem, potwierdzeniem, pieczęcią. Czy nie jest to piękne? Ty możesz być więc znakiem Bożej obecności. Sygnet jest jednocześnie znakiem bliskości. Bóg mówi, będę blisko ciebie, a ty będziesz blisko mnie. Kiedy siedziałem nad tym słowem i myślałem też o was, przypomniały mi się słowa mojego obrazka prymicyjnego. Z Ezechiela: będziesz dla nich znakiem i poznają, że ja jestem Pan. Bóg chce, żebyś ty był znakiem, żeby ludzie patrząc na ciebie poznawali, że Pan jest. Dlaczego mamy odbudowywać życie, rodzinę, Kościół, wspólnotę, społeczeństwo? Bo mamy godność dzieci Bożych i mamy żyć jako dzieci Boże. Pan Bóg nie chce byle jakości. Żyjmy więc jak dzieci Boże. Dlaczego mamy odbudowywać? W księdze Nehemiasza, w drugim rozdziale, w 17 wersecie czytamy. Widzicie nędzę, w jakiej się znajdujemy. Jerozolima jest spustoszona, a bramy jej spalone. Odbudowujmy, bo widzimy, że jakieś obszary naszego życia, może życia rodzinnego, małżeńskiego, jakieś obszary życia Kościoła są po prostu nędzne. Jest nędza, nie ma tego, co być powinno. I Bóg mówi dzisiaj, ja wam pomogę, ale czy wy chcecie odbudowywać? Nędza będzie w wymiarze społeczeństwa, w wymiarze wspólnoty takiej czy innej jest. I Bóg mówi, chcę, żebyście to odbudowali. Możemy to robić wtedy, kiedy widzimy, do czego zmierzamy. I to jest ta piękna obietnica z Księgi Aggeusza o tej chwale większej niż poprzednią. Mamy dokąd iść, cel jest pokazany. Tylko tak jak są mury Jerozolimy, a jak Żydzi przyszli, to te mury były poprzerywane.
To i Nehemiasz na przykład mówi, musiałem stanąć w wyłomie, czyli w tej dziurze. Z jednej strony, żeby chronić, by nic z tego, co jest w Jerozolimie, nie uszło i nie zostało zniszczone jeszcze bardziej, a z drugiej strony, żeby wróg nie wszedł do Jerozolimy. I dlatego mamy odbudowywać siebie, rodzinę, kościół, wspólnotę, parafię, społeczeństwo, żeby ten dobry mur bezpieczeństwa odbudować. To nie jest mur graniczny. Tu o coś innego chodzi. Chodzi o to, żeby w nas, w nasze życie, myślenie, w nasze uszy, w nasze czucie nie wchodziło coś, co nas zabija. I dlatego musimy odbudować tą odporność. Dzisiaj się wiele mówi o odporności, o szczepionkach, o tym, żeby wirus nas nie atakował. To popatrz, jak bardzo trzeba odbudować swoje życie, żeby wirus zła, grzechu, nieprawości, jakiegoś zamętu nie wchodził po prostu w nas. Drodzy moi, co nas ogranicza w takiej perspektywie pięknej? Otóż pierwsze to jest niewątpliwie my sami. Przeszkodą w twoim rozwoju jesteś ty sam. Kiedy jesteś w centrum, czyli egocentryzm. Bo musi być tak, jak ja chcę. Bo musi być tak, jak ja uważam. Dalej, czymś, co nas ogranicza, jest strach przed nowym, ale też strach przed trudem. Jeden z braci kiedyś powiedział mi, zresztą nie tak dawno, myślę, że mogę to powiedzieć, choć nie pytałem go, czy mogę, ale nie mówię kto, więc, ale bardzo ważne były te słowa dla mnie. Powiedział, że czasem w jakimś wymiarze życia, w kościele może, we wspólnocie, ale też w pracy, dochodzi się do jakiegoś muru. I jak się koncentrujesz na tym murze, no to masz tak naprawdę jedną możliwość. Trzeba uciec. Ale możesz razem z Jezusem, w oparciu też o własną pokorę, rozwalić ten mur, czy go przeskoczyć. I to jest ważne, że kiedy będziemy bardzo myśleli tylko o sobie, albo żeby mi było fajnie, to takich murów nie rozwalisz. I to w każdym obszarze życia. Nie poprawi się w domu, nie poprawi się we wspólnocie, nie poprawi się w kościele, nie poprawi się gdzieś w miejscu pracy, tak? A jak zaczniesz uciekać raz, drugi, trzeci, to tak już będzie zawsze.
Co nam przeszkadza w odbudowaniu siebie i tych innych obszarów? Drwina nieprzyjaciół, czyli drwina innych ludzi. W Księdze Nehemiasza w 3 rozdziale mamy o tym od 33 wersetu. Kiedy Żydzi odbudowywali Jerozolimę, to narody ościenne po prostu się śmiali z nich, że co oni to robią, to im nie wyjdzie. I tak samo, kiedy ty próbujesz coś odbudować w swoim życiu, to będą się śmiali z ciebie. Jeśli proboszcz będzie chciał coś robić we wspólnocie, to będą w parafii, to będą tacy, którzy się będą śmiali z niego, że wymyśla, a że jeszcze coś, a po co to? Kiedy ty będziesz może ratować jakąś sytuację beznadziejną, to wielu będzie drwiło z ciebie. Po co ty to robisz? Popatrz, inni robią inaczej. Co ty się przejmujesz? Kiedy będziesz walczyć może o twoje bycie we wspólnocie, kiedy ci się wszystko wali, to od razu przyjdą jacyś wrogowie, będą kpić z ciebie. Ty jeszcze walczysz, po co? Dajże spokój, po co? Ogranicza nas zło ze strony innych ludzi. Ich zły przykład. Ale uwaga, w Księdze Nehemiasza mamy rzecz, którą jakoś wczoraj mnie to dotknęło, kiedy przygotowywałem się do posługi wśród was. Otóż w 4 rozdziale, czwarty werset jest straszny. Ale Judejczycy mówili, słabnie siła dźwigającego ciężary, a gruzu wiele, więc nie zdołamy odbudować muru. Nawet wśród ludu Bożego będą tacy, którzy mówią, nie da się odbudować kościoła, nie da się wzmocnić parafii, nie da się, żeby ludzie poznali Pana Jezusa, się nie da. To na przykład będą ludzie, którzy bardziej liczą w socjologię, statystykę niż w Pana Boga. Mogą być we wspólnocie takiej czy innej ludzie, którzy będą mówić, nie wyjdzie już nam, nie wyjdzie wam, po co się starać w ogóle? To nie tylko ci gdzieś tam daleko wrogowie, często ci, którzy są obok ciebie, może to będzie twój mąż, twoja żona, twoje dzieci. Nie wyjdzie nam małżeństwo, nie wyjdzie już nam ta rodzina, byle nie było gorzej. To jest straszne. Przeszkadza nam w odbudowywaniu Bożej chwały szemranie ludu, gadanie. Ileż ludzi od dobrych rzeczy odeszło w życiu dlatego, że słuchali niewłaściwych ludzi. I czyż nie jest jednym z najgorszych grzechów właśnie szemranie, to znaczy gadanie, plotkowanie, oczernianie?
Są też, i czytamy o tym w Księdze Nehemiasza w 6 rozdziale, straszne rzeczy, bo w ludzie są również zdrajcy. Ci, którzy zamiast odbudowywać, stają po stronie narodów przeciwnych Izraelowi. Ale też niestabilność. Może to, może tamto, może siamto. Co więc zrobić? Teraz już pozytywnie, bo to jest ważniejsze. Oczywiście wyznaczników mogłoby być wiele, a chciałbym dzisiaj, motywując was do też modlitwy, która za chwilę będzie, i do tego, żeby żyć pięćdziesiątnicą, zwrócić uwagę na 6 rzeczy. Pierwsza. To mówiłem w każdym miejscu i u was też powtórzę. A mianowicie życie wewnętrzne. Nie będzie odbudowy w jakimkolwiek wymiarze twojego życia bez modlitwy Słowem Bożym, bez modlitwy ciszy. W tej wspólnocie Szkole Ewangelizacji daję to jako zadanie bardzo konkretne. Codziennie być w ciszy ze Słowem. Ale to jest zadanie dla każdego. Zapraszam was, zaprzyjaźnij się ze Słowem Bożym, z Ewangelią zwłaszcza i znajdź chwilę ciszy. Przyrzeknij mi, że co dzień przez kwadrans będziesz rozmyślał, a ja ci przyrzekam niebo, powiedziała święta Teresa z Avila. Dalej wybór Jezusa. Nie będziemy prowadzili życia wewnętrznego prawdziwie, kiedy nie zdecydujemy się prawdziwie iść z Jezusem. Święty Benedykt w swojej regule daje tak naprawdę jeden warunek dla przyszłych mnichów. A myśmy to przyswoili we wspólnocie i mówimy, to jest jeden warunek, praktycznie jedyny warunek, żeby iść z nami. Benedykt napisał tak. Trzeba badać troskliwie, czy nowicjusz prawdziwie szuka Boga. No i potem tam rozwija, czy jest gorliwy w służbie Bożej, w posłuszeństwie. Ale kluczem jest to pierwsze, czy prawdziwie szuka Boga. Wtedy będzie odnowa ciebie, twojego domu, twojej parafii, wspólnoty, kościoła, kiedy prawdziwie będziemy szukać Boga. Wszystkie inne warunki też są może potrzebne, ale one są na drugim miejscu. Może być wszystko. Infrastruktura, ludzkie dogadanie się, ale jak nie będziemy prawdziwie szukać Boga, to nic z tego nie będzie.
Trzecie to jest stałość. Żydzi jak odbudowywali Jerozolimę, to przecież byli zmęczeni. I czasem bywamy zmęczeni życiem, relacjami. Możemy być zmęczeni modlitwą, wspólnotą, kościołem, robotą jakąś i ludźmi, sąsiadami. Ale stałość. Nie, że wymienię cię na lepszy model. Zmienię sobie parafię. Zmienię sobie wspólnotę. I daj lepiej co 2 lata. Nie? Zmienię sobie. Nie! Ja was zapraszam, bądźcie stali. Stałość sprawia, że co? Że nawet wtedy, kiedy jest ci trudno, nikt nie może targać tobą, bo jak ci jest trudno, wierz mi, że przyjdą ludzie, nawet nieświadomie to będą robić, którzy doprowadzą do ruiny twoje wnętrze, twoje małżeństwo, może twoje relacje, albo cię wyrwą ze wspólnoty, albo cię wyrwą z kościoła i już nie będziesz praktykować wiary. Może tak być. Temu potrzebna jest stałość. To czasem jest nudne. Wiecie, ludzie czasem szukają wielkich wrażeń. Nie? Jak słowo jest charyzmatyczne, to niektórzy mają gęsią skórkę i od razu z czym się im to kojarzy? Ach, musi być taka modlitwa, nie? Takie wow! A ja wam mówię, nie wow, ale stałość. Bo jak jest wow, tylko, znaczy wow czasem może być, dlaczego nie? To ja nie jestem przeciwnikiem, broń Boże. Tylko jak byłoby cały czas wow, to się zajedziesz. A stałość sprawia, że Duch Święty cały czas działa. To jest tradycja Kościoła. Nie od nas zaczyna się życie w Duchu Świętym. Przemiana obyczajów, czyli nasze nawrócenie. Piąte, posłuszeństwo, czyli nasze słuchanie Boga, ale też słuchanie, co mówią ludzie. Ale uwaga, szóste, dobre towarzystwo. Jeśli chcesz odbudować siebie, to miej dobre towarzystwo. W Księdze Nehemiasza w drugim rozdziale, w 18 wersecie czytamy: a oni powiedzieli, wstańcie, budujmy. I nawzajem zachęcali się do dobrej sprawy. Jak masz ludzi wokół siebie, którzy cię będą motywować do dobrej sprawy, to wszystko pójdzie. Ale zło towarzystwo prowadzi do czegoś złego. Święty Filip Nereusz, XVI-wieczny kapłan rzymski, niesamowity człowiek, po głowie dostał od kościoła mocno. Już mu prawie wszystko próbowali zniszczyć, ale się nie dało, bo Pan Bóg był z nim. Jedyny oprócz apostołów w historii Kościoła miał tak zwane stygmaty Ducha Świętego, a w ogóle był takim żartownisiem i w ogóle mówił tak, jak jesteś smętny, to co z ciebie za chrześcijanin? Coś go nie doświadczył Jezusa. I święty Filip mówi tak, wszyscy ci, którzy szukają wizji ekstaz, Wcale nie wiedzą, czego szukają. <laughs> Nie? Albo człowiek, który się nie modli, jest jak nieme zwierzę. Gdzie nie ma pokory, nie może być cudów. Czy czytać dalej nie ma sensu. Ale przykłady świętych pokazują nam, że może być odbudowane życie.